Nagrywamy teraz dwa na dwa.
Eee, chodzi, a nie słychać mnie?
Ja jestem z Bladem.
Tak ciekawości zapytam. Dzień dobry.
A co, co, co?
Słychać mnie?
Słychać cię, słychać.
No dzień dobry.
Ja jestem, no dzień dobry, ładnie. <laughs> Ja jestem z Bladem, Remix jest z Ewo. Dobra, to robimy sobie armię.
Hmm. No to może, nie wiem, dzielimy się, czy się łączymy w kupie?
Ja będę po prawej stronie w lesie.
W kupę taką.
Ja będę po prawej stronie w lesie, a ty sobie bądź w tym lesie. Ja będę tutaj. I potem podejdziemy i zrobimy linię tu. Dobra. Wejdź sobie do tego lasu. Tutaj się ustaw w liniach, żeby cię nie było widać. No tam sobie pouporządku, uporządkuj sobie. Hastati daj na przód. Potem sobie daj opancerzonych. Potem sobie daj orlą kohortę. Łuczników, czy tam procarzy masz? Nie, łuczników na przód. I z tyłu kawalerię sobie ustaw. Tylko tego generała tam nie za bardzo. Uważaj na niego, nie? Żeby ci go nie ustrzelili. Podejdźmy sobie na sk- O, tam na górze się ustawili. Dobra. O Boże, trzy oddziały zaprzysiężonych. Ciężko jest.
No tak, tak się ustaw.
Czuję się trochę jak w takiej skradance.
No właśnie, dobrze.
Remix widzę, że wyparł do przodu. Lepiej nie, żeby wiesz. Ale zro- zrobiłeś tak y, tu konnicę, żeby się nie zorientował, że tu jesteś?
Nie, on się zakapił się.
No to sobie czekam.
Dobra, ja włażę na górę. Ty możesz się cofnąć tutaj, bliżej mnie, bo ja wejdę tak na górę. Dobra?
Chcę się tu ostawić. Jak chcesz iść, no bo to Remek jest tutaj, więc jak stoję...
Ty ustaw się tu, o. Tu się ustaw. Tak się wycofuj.
Dobra, okej.
A ja włażę na górę.
Okay. Zielonym to jest tam, gdzie mam się ustawić, tak? Okay.
Tak.
Czy mam cię chronić w skrócie. Bo tutaj się mogę jeszcze biegać przy okazji, to nie widać mnie, więc lepiej dla mnie. No, jak się pozbędziemy im, jak no nie mają kawalerii, więc... Albo nie widzisz, zebrali się w, tutaj w miejscu, więc... A będą do nas iść?
No, na razie to wiesz, się tu męczą z tą jazdą moją.
Ja myślałem, że oni dadzą sobie spokój z tymi jednostkami, no w końcu to wiesz. Bo no teraz jakbyśmy mieli dużo konnicy, byśmy takiej w nich wjechali, są tak teraz w ogóle nieprzygotowani na cokolwiek.
No bo oni już wiedzą, że ja jestem w tych krzaczkach, więc po co mam nimi biegać. Kurczę, szybciej mi się ustawiać, bo jak wejdą mi nieprzygotowane te pozycje, to w ogóle się nie wybroni. A to wygląda.
Spoko, spoko. Ja ci zaraz będę pomagał. No i tak jakby... O, tro, trochę schowaj tych łuczników syryjskich, bo ci ostrzeliwują.
Co to jest? To są procarze. No oni mają pancerz, tak szybko ich nie zdejmują. A dobra, schowam za Legionem. Czy tym. Dobra, sobie łucznicy strzelają.
Możesz atakować tą jego piechotę, wiesz? Remixa. Tych y, górali. On będzie, góralami będzie uciekał i wtedy atakuj kartlijskich toporników.
Dobra, co się cofajcie, bo to nie ma sensu. Łucznico nie ma dobrej armii. Więc, no masz trochę rację, ale obronisz mnie, jakby mnie zaczęli flankować?
<clears throat> No, co on tam ma na flance? Atakuj kartlijskich toporników. Widzisz, już Remix ucieka stąd.
Może zrobię podpuchę i zacznę się cofać. Jakoś. Dobra.
No, uważaj, uważaj, tak żeby ci tą... I teraz od razu, jak ci górale zaczną uciekać, tych kartlijskich toporników atakuj. Od razu, o tu. Atakuj. Atakuj tą swoją piechotą.
Dobra, dobra, widzę. Okej, jedna moja jednostka walczy z trzema jego i mamy wyrównaną walkę, więc widzę to jak.
Dobra, już też atakuję piechotą.
Chyba tu nie ma sensu, bo ja to trzymam tutaj i się marnują. Ciekawe, dlaczego mnie nie atakują od tych pleców, przecież mają gotowe.
I wspieraj tu. Tu przyciśnij oddział jeden na tyły.
Nie.
Oj, co ja zrobiłem? Sorry.
Mógłbyś tak już tam zajmij się awenami, żeby nawet nie myśleć, żeby im pomóc.
Tak, tak.
Bo gdzie mi słabną, halo? O kurde, łuczników. Postrzelaj łuczników.
O Jezu, co ja zrobiłem?
Kurde, bo robią mi flankę, a ja nie wiem. A podejdę tylko na sekundę, dam im morale i się cofnę.
No, dobry pomysł.
Ale widzę, że to ja wygrywam. Już nie przemyśleli mi się zdaje swoich jednostek do nas. I uciekamy. Halo, szybko, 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 szybko.
Uwaga, jazda ci tam wjeżdża.
No właśnie, moją tam z tyłu tą legionową. Chowam? O kurde, tu też mi wjeżdża. No i trudno. Nie mam jak to obronić. W każdej wojnie są straty.
Dobra, ja tutaj całkiem nieźle sobie radzę.
Ja mam tyle mi się dzieje, że nawet nie widzę, że dwie jednostki sobie stoją na linii wroga, tak wiesz. A już moje legiony się tam zajmują.
Dobra, może generała mi się uda utłuc.
Dobra, Remix już nie istnieje. Tylko że mi kurde te jednostki dostają w dupę, dobra, to już się wycofam ich.
User joined your channel.
Masz konicę czym czymś, żeby się, czy, albo coś, żeby się zająć tymi? Bo nie chcę tego, że będę za nimi biegał bez sensu.
Gdzie? Narysuj mi gdzie. Już tam leci jakaś konnica.
Więcej. Tam trzy, chyba cztery jednostki tam sobie, wiesz? Strzelania.
A, tam widzę, dobra. Już tam jadę. Na tych procarzy, dobra.
Dobra, szybko tego generała zabij, dawajcie się.
O Jezus, gdzie to mi się jazda zatrzymała.
Widzę, że arfenami się już zająłeś.
Mhm.
Kurde, ten generał się tak trzyma, no. Aż to śmieszne jest dla mnie. Troszkę.
Kurde, nie strzelać. Och, cholera jest. Tu się zagapiłem.
Dobra, ja muszę sobie pomóc tej jednemu legionowi, bo to trochę śmieszne. Ej! Suć. Dobra.
Pacerkiem se jadą, no cholera.
Już nie ma generała. To się szybko robimy tego przegrupowanie i idę ci pomagam już.
Dobra, u mnie też generała już nie ma, ale tu trochę przegrywamy.
Już ci pomagam tam, wiesz? Już wysłałem dwie jednostki. Tylko że oni są zmęczeni?
Masz generała? Bo ja stracę zaraz generała.
Mam. Mam.
Masz.
Ej, to ja może podejdę, to od razu morale dam.
No dobra, ładnie poszło.
Teraz grana ekipa jest, więc wiesz. No to chodzi też o jednostki i o taktykę, wiesz. Bo jak możesz mieć słabe jednostki, ale dobrą taktykę, to wygrasz. Nie wiem, czy w ogóle ruszę się jeszcze moich jednostek, czy będą sobie stać. To to nie zrobią.
No ładnie. Dobra, ci już uciekli.
No.
No, ładnie.
I to było fajne. Zabiłem mniejsze straty, ale tylko trochę, ale trochę więcej zabiłeś.
No. No, Ewo z tą kawalerią się zagapił strasznie.
Hmm.
Zaprzysiężonych czterech miał generała.
Dobra, to co, idziemy do nich, czy...
No, tak.